Kij ci u nas dostatek, Dudo, ale przyjmiemy i te dwa nagie kije jako wróżbę naszego przyszłego zwycięstwa. Jesteśmy na polach Grunwaldu, ale naszą potyczkę rozpoczniemy w Pucku.
Dobrze.
Skąd wy jesteście?
A.
Warszawa jeździ za tymi złodziejami.
A dobrze pan powiedział, Warszawa jeździ za tymi złodziejami.
Panie prezydencie, melduję pododdziały na uroczystym apelu z okazji stulecia zaślubin Polski z morzem.
Pan Andrzej Duda.
Szanowni panowie generałowie, wielce szanowni państwo, takich zaledwie kilka czasie zaborów po powstaniu Polski na dwadzieścia lat. No i to dzięki temu
Ceremonia złożenia wieńca.
Jeszcze większej głupoty za pieniądze podatników nie widziałem.
Na lewo!
A prawo, patrz.
Jan Rukowance.
Właśnie, proszę państwa, oto policja odnotowuje kolejny sukces na polu walki z przestępczością. Weszli na statek Star One. Pan, nastąpiło aresztowanie.
Brygadier Tomasz Tomaszewski, pomocnik komendant Departamentu Edukacji, Kultury i Dziedzictwa panem Pawłem Hutem.
W Polsce jest. Ale jestem Kaszub. A jestem Polak. Poczytaj, co masz w dowodzie wpisane.
Oficjalne powitanie prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej.
Dzikie tłumy na spotkaniu z prezydentem.
dla Polaków.
Wystąpienie Andrzeja Dudy.
Szanowni, ali w mowie kaszubskiej, która jest także i mową polską wychowania. A jakże wybuduje, poszli się do
Wszystko kurwa dał.
On zabiera, ale on zabiera.
morza. Ludzie wierzący, to możemy rozumieć, ludzie stąd, ludzie twardzi, którzy na co dzień zmagali się z morzem. Bardzo Państwu dziękuję.
Wolne media, bo mi wolno.